Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Cycu, a to materiał z cyklu o grach na szybko. Dzisiaj pod włos bierzemy tytuł z konsoli PlayStation 2, mianowicie The Getaway. Czy jest to killer i pogromca Grand Theft Auto 3? No tego się dowiemy. Jest to pierwsze odpalenie gry. Nigdy wcześniej nie miałem styczności z tą produkcją. Gra została wydana 11 grudnia 2002 roku przez Sony Computer Entertainment, jak widzieliście przed chwilką. I akcja gry toczy się w Londynie. Mamy oczywiście dużą swobodę, jest to swego rodzaju sandbox, także tak w skrócie mogę Wam przedstawić ten tytuł. A jak będzie dalej, no to się przekonamy, pogramy sobie z 20 bądź pół godziny, 20 minut bądź pół godziny i sobie ocenimy, czy ta gra jest warta w ogóle uwagi i jakiegoś centa. Ja oczywiście ogrywam tytuł na PlayStation 2. Gdzieś tam widzieliście opakowanie, pudełeczko, screeny. Także tak to się przedstawia i tak to się wygląda. Dość długie intro, chociaż nie wiem, czy to jest intro, a nie mam pojęcia. Co my tu mamy? Oczywiście jeszcze sobie tylko sprawdzimy Option, Autosave'a, Subtitles. Oczywiście subtitles sobie damy na on. Language English, oczywiście nie mamy pewnie innego języka poza angielskim. Vibration i tak dalej. Autosave damy na on. No i co? New Game. Żadnego poziomu trudności do wyboru nie mamy. Rozpoczynamy tą epicką podróż. Oczywiście zapomniałem wspomnieć, że jest to gra akcji TPP gangsterska ze świata gangsterskiego, czyli coś na wzór właściwie GTA. No ale czy będzie lepsze od GTA?
Yeah, what's with the bird, Harry?
No to się okaże. No tak jak mówiłem, akcja dzieje się w Londynie.
Charlie Special. Specials. Special people with special jobs.
Także zobaczmy, co tu ciekawego będzie się dziać.
She used to be on the game until she found her true calling.
What the fuck are you talking about, Harry?
She does the wet jobs. Charlie says they never see it coming from a bird.
What? She's a topper?
Oh, yeah, mate. She's not the slightest bit squeamish about a bit of claret.
What the fuck do we need someone like that on a job like this? It's meant to be a simple frightener. We pick up the bird, we pick up the kid, and we take him to Charlie.
You going soft eyebrows? Getting scruples, mate. Don't you know things have an habit of getting complicated?
Complicated? What can be complicated about picking up some bird and her kid?
They're on their way down. And what are you looking at? Oh, nothing to say? Good. Fucking Charlie. Said I'd be working with professionals, not a bunch of bloody has-beens.
Shut it, here they come.
Right, well, let's do the business then.
Watch and learn something. You move when I tell you to move. We'll wait till they've locked the door. The first rule, never leave the transaction an obvious route of escape. Let's go.
Transaction? <laughs> Christ, what a bitch.
Your dad told me you might be captain in squad this year. Be proud of you then, eh?
Mrs. Hammond, could we have a word? We've got a few questions we'd like to ask you.
Yeah, who's asking?
We'd like to discuss this in private if we could.
You're not the police. Since when the police start dressing like common tarts?
You bitch! Run, Get him in the car! Move! Shut him up!
Suze!
Idiots! Bloody amateurs!
Come on, get in the car, quick! Suze!
Come on, get him in, get him in! Go, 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 go!
Don't worry, Suze.
Get our boy back. Shh. Get our boy.
No muszę przyznać, że początek względnie interesujący. Jakiś kurwa napad na babeczkę, postrzały, krew i tak dalej. O, widzę, że już chyba będzie jakaś grubsza akcja, grubsza afera. Także zaraz zobaczymy, z czym się tą grę spożywa i z czym się ją je. Oh yeah. <laughs> To zabrzmiało, ja pierdziulam. Dobra, sterowanie. Sterowanie, dobra, muszę się przyzwyczaić. Kurwa mać, gdzie mam jechać? Halo? Już nie wiem kompletnie, gdzie mam jechać. No i powiem wam tak, kurde, czy to graficznie jest dobra gra? Ciężko powiedzieć. Porównując z GTA 3, o kurde, sterowanie, o Jezus, strasznie czułe sterowanie jest.
Teraz nie wiem, gdzie jechać. Tutaj? Chyba je zgubiłem. Albo nie. Nie, jadą dalej. Podoba mi się patent z migaczami. Swego czasu taki patencik był w driverze. Nie wiem, czy kojarzycie, ale bodajże w jedynce, że podczas skręcania <laughs> włączały się kierunkowskazy migacze. Co jest grane? Można jakoś z auta wysiąść? Można wysiąść z auta. Patrzcie, Punto jechało. What the fuck? To bieganie troszkę jest takie, ja bym powiedział, dziwaczne. Patrzcie, Meganka. Jak to się wsiada? A, i to jest kombi. Ło w mordę. Bieganie dziwne, do przyzwyczajenia, sterowanie. To mówię, to są gry już też wiekowe, no 2002 rok. No, oczywiście ja teraz zgubiłem tych fajfusów, więc nie wiem, czy jak dogonię.
Oh, where are they?
Czekaj, on tu mi pokazuje, że mam skręcić tędy, tak? O, fuck. Zapomniałem, że to jest Londyn, więc tutaj się jeździ kurwa lewą stroną, a nie prawą. Można ludzi przejeżdżać? Można. Dobra, oni chyba tam jadą. No kurde, ale serio? No ludziska. O kurwa, autko rozwalone, bo ściąga mi. Przydałoby się zmienić na coś. Coś innego. Model jest, no już po autku. Model uszkodzeń pojazdu jest, bo autko się rozwala. Jakieś auto potrzebuję. Stój, stój, pajacu. Co to jest? To jest jakiś kurde Nissan? Serio? Nie, to jest Toyota bodajże. <laughs> Widać, że gra ma licencję na samochody. Gdzie mam teraz jechać? Fucking shit. Chyba tędy. No, nie mam pojęcia. Gra ma licencję na samochody. To już na pierwszy rzut oka widać. No jest sterowanie bardzo intuicyjne, trzeba bardzo uważać, mocno się skręca. Bieganie postaci archaiczne lekko, chociaż tak jak mówię, no to wszystko jest do przyzwyczajenia, z tym, że no, szczerze powiedziawszy, to ja się tutaj też przysiadałem z... Ja się tu przysiadam z nowszych produkcji gier. Także muszę znowu po prostu, że tak powiem, się przyzwyczaić. No i tak jak powiedziałem, jest model zniszczeń, bo autko mi tutaj się psuje. Nie wiem, gdzie mam jechać w ogóle.
Hey, wanker!
Cholera wie, nie wiem, o co chodzi. Strzelanie jakieś, coś ten tegos, nie ma. Weźmie sobie to główienko, jak to się bierze.
Out the car! Hey, move, will ya?
Na kółeczku. Daihatsu, proszę bardzo.
A nie wiem, o co chodzi. Pewnie zaraz będzie
Hey, this is one way!
mission fail pewnie zaraz będzie. Można postacie przejeżdżać. Walłem w jakieś auto. A nie ma tu jakiejś mapki albo coś? Raczej nie. No. Mission fail. No to na pierwszy rzut oka daliśmy dupy. Więc trzeba będzie to przejść od początku. Trzeba to będzie przejść od początku. Dobra, jeszcze raz. Tym razem postaram się oczywiście może jakoś gdzieś tam nie walnąć. Tylko że mówię, to sterowanie jest takie dziwne. Trzeba się przyzwyczaić. No i mówię, model zniszczeń jest fajny, bo jak mocno walniemy w jakiś no nie, no jakieś drzewo, jakiś pojazd, auto się nam psuje. Dobra, już znowu będzie od razu. Wiecie co? Od razu daję restart. Można zrobić restart? Kurwa, nie można zrobić restartu. Ja pierdolę. Żenada. Dobra, no to spróbujemy pojechać tak jeszcze raz. Tylko że ja już nie wiem, gdzie oni są.
Hey, I've just polished that.
Nie, tu mam skręcić, kurde. Wejdziemy sobie tędy. Ja pierdolę, żeby nie szło pierwszej misji przejść już. Serio. Jezu. Czekajcie, chyba tutaj. Chyba jadą, dobra. Tylko że auto mi znosi. Jezu, jak ja takim autem jechać rozwalonym, serio. To jest dziadostwo. Kurwa mać. Nie, dobra, bierzemy jakieś inne auto. Ziomek, dawaj tego punciaka. <laughs> Fiat Punto, kurwa. To jest dobre. To jest dobre, tego się nie spodziewałem. <laughs> Ale to sterowanie to naprawdę moim zdaniem trochę dupa. Troszkę jest zaczułe to sterowanie. Czekajcie, dobra, teraz tak, teraz tędy. Okej. Powolutku. No dobrze, ten zjechał, bardzo ładnie. Na razie ich widzimy, to jest chyba to auto przed nami. Czerwone, byle żeby nigdzie nie walnąć. Bo, o kurde, już walną gdzieś, ale jak walniemy gdzieś mocniej, to nasze autko po prostu się psuje. Robi bupulele kakabubu. Dobra, nie jadą tędy, spoko. Misja polega na tym, żeby ich pewnie dogonić, gdzie oni mają kryjówkę. Ja jestem ciekaw, jaki jest, kurde, model strzelania w tej grze. Bo model jazdy jest taki, no jest do przyzwyczajenia, intuicyjne bardzo. Myślę, że po dłuższym ograniu byłbym w stanie się przyzwyczaić. Kurde, tracę ich z radaru. Nie wiem, gdzie nie pojadę. Dobra, tu jadą, gdzieś skręcili.
Dobra, tędy. Okej. Tylko teraz gdzie? Wypadałoby, że tu. Są. Dobra, no i co teraz?
Yeah, they must be inside.
Where've the lads gone? Upstairs, Harry said someone might be coming.
O kurwa mać.
So get ready.
Jak się broń wyciąga, ziomek?
Get help! This guy's a nutter!
On w ogóle nie chce strzelać, ten ziom. Czemu nie chce strzelać? Może byś tak postrzelał, co? Troszkę. No kurwa. <laughs> No. A, dobra, je. Ale zginąłem. Fajnie. <laughs> Dobra, restart. Wyciągaj tą giwerę.
It's got to be here somewhere.
Ja pierdzielę.
What do you think you're doing?
No.
I don't know.
Na kwadracie, dobra. A to jest w ogóle auto-aim jakiś. Fuck. Tu jest auto-aim, więc tutaj nie ma w ogóle. On sam celuje, tu jest jakaś broń. Oh yeah, kałasznikow. Gdzie mam w ogóle iść? No ale patrzcie, jak ten facet biega, no przecież kurwa to jest profanacja jakaś totalna. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, no nie wiem, wchodzimy tutaj, bo to chyba tutaj trzeba wejść. A czekajcie, jest jakaś ochrona, jakieś chowanie albo coś? A nie no, podnieś, podnieś, podnieś. Tak, podnieś. Wow. A to jest jakiś... Ło, kurwa, Max Payne.
Try again past me then.
Bez kitu. No. Kurwa, no ale...
Come on, maggot.
Jezusie. To celowanie to tak. Uuu, ziomek, on już ledwo żyje, kurwa. Ja pierdzielę. No i co? Można to jakoś przejść? Bo coś... Co on robi w ogóle? Ten ziomal? Nie, to może nie tędy, to może jakoś inną drogą. Strasznie mnie denerwuje ta kamera. Kamera to jest rzeźnia po prostu, nie? Totalnie. To jest w ogóle gówno jakieś.
Przyleganie do ścian. Takie se. Kurwa, nie wiem, co on w ogóle zrobił teraz w tym momencie.
Have some of that.
Nie, no jest jakieś celowanie w sumie.
Get the bastard!
Ktoś tam coś krzyczał. No, ale mówię, na dłuższą metę to jest tragedia, bym powiedział. Raczej. No ja pierdulam. No i no, strzelaj. Ja pierdziulam. O Jezu. Nie no, ta gra to jest jakiś ten. Ej, no serio, ludziska, od początku.
Yeah, they must be inside.
Poważnie? Chyba se jaja robicie jakieś.
Cover the gate.
Kurwa, już od razu na wstępie mnie tutaj leją. Jezu, nie, ale to sterowanie to jest tragedia. Bez kitu. Poważnie, tragedia. Bez kitu rzeźnia. Auto aim albo nie auto aim. Nie ma auto aimu, kurde. No to ja wcześniej nie wiem, jak to było, że on wcześniej mi celował. Nie, moi drodzy, nie mam siły do tej gry. Powiem wam tak w skrócie. Średniak. Może gdybym pograł dłużej, to <laughs> bym się przekonał, ale tak po takim pograniu chwilowym, 20-minutowym, powiem wam szczerze, że lekkie ścierwo. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu o grach na szybko, także hejo, papa.